W naszym świecie wciąż jest wiele zjawisk, których nie rozumiemy.
To dziwny świat. Dziwne rzeczy się zdarzają, a my badamy cudowne zjawiska.
Dwójka młodych naukowców próbuje poznać prawdy, których nie potrafimy objąć umysłem.
Chyba nie przeszedłeś rytuału Hakuni. Nie wierzę, że cię do niego dopuścili. Musiałem zdobyć ich zaufanie. Dlatego teraz masz halucynacje.
To, co widzisz, wcale nie musi być złudzeniem. Serial Tajemniczy Element. Dziś o 20:30. Wielkie mocarstwo kontra terroryści. Marokańscy Beduini porywają amerykańską rodzinę. Chcieli zdobyć okup, wywołali międzynarodowy skandal.
Amerykanie żądają głowy Raisulego, jeśli nie odda pani Perdicaris. Kto to jest? To wspaniały człowiek, sługa Boży. Jednocześnie bandyta i kryminalista.
W świecie wielkiej polityki ludzkie życie przestaje się liczyć.
Żywa Perdicaris albo martwy Raisuli. Prezydent Roosevelt oszalał.
Pasjonujące kino akcji i wielkie widowisko przygodowe. Film inspirowany prawdziwą historią. W roli głównej Sean Connery.
Do zobaczenia, gdy będziemy jak złote chmury niesione wiatrem.
Wiatr i lew. Dziś o 21:30.